Siemaneczko, witajcie serdecznie, ja to trochę ściszę. Witajcie serdecznie, mam przed sobą nowy sezon, nowa mapa. No to jest jakiś kurde Dzień Niepodległości, widzę. Okej, niech będzie. Gdzie ta blondyneczka? Ona tutaj tańcowała sobie. Zajebali ją, kurwa. Dobra, dobra, lecimy.
Check out the map.
Lecimy z kolesiem. Koleś gdzieś chce lecieć, nawet nie wiem, dobra, na most. Okej. Na master. To tam polecimy. Grałem solo na tej mapie i szczerze powiedziawszy większej mapy z większymi bugami w życiu nie widziałem. Mam nadzieję, że, że na składach będzie to samo, więc zobaczymy za chwilę.
Check out the map.
Tutaj jeszcze wszystko ładnie wygląda. Działa. Działa wszystko pięknie. Chodzimy. A jak wejdziemy na mapę, to odpala się super bug i nic, co ludzkie, nie będzie wam obce. Wszystkie wasze frustracje, wszystkie wasze y, koszmary, wszystko skupione zostało w tej grze, w tej mapie. To jest jeden wielki koszmar programisty, który jakimś cudem wypuścili na rynek. Tak jakby, ej, chodźcie, puścimy im największego kloca, jakiego można zrobić. Kurde, to jest coś. Wspaniała sytuacja, żeby się zemścić na wszystkich graczach, którzy nam tyle razy marudzili. Ej, ej, ale wy tam krzywo zrobiliście nóżkę i ona tak nie wyświetla się prawidłowo albo coś. Dobra, nieważne. Lecimy sobie, jak gdyby nigdy nic. Przed nami mamy, proszę bardzo, piękna okolica. Trochę mała moim zdaniem. Ale cóż, nie wymagajmy zbyt wiele od naszych kolegów. Ja proponuję tutaj nie lecieć na górę, bo kolega będzie zaraz kwiczał. Lecimy sobie na drogę. Na drogę, na drogę. Lecimy sobie drogą. Piękne drzewa. Teraz może jeszcze ich nie widać tak doskonale. Ale proszę bardzo. O, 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 o. Świetnie. Kolega już tam leci. Okej. Dobra, ja tutaj spadam. Dobra. To przetulajmy się może do przodu.
Number three, do you have a glitch?
Yep.
Are you stuck? Number three, anyone?
Yep. Yep. Yep.
Oh shit, the same glitch again. It's the second time in this map. Do you had the same glitch in any map?
Dobra, lecimy sobie. W tą stronę musimy lecieć, dobra.
Shit. You are taking a damage. Are you underground?
Yep. No to gra przypomina teraz y, quizy, co nie?
Did you face this glitch before?
Y, takie, wiecie, jak jest zabawa y, w zgadywankę, co nie?
In Erangel?
Czy... Y,
In Erangel or any map? Oh shit. I'm in the sea now. I'm in the sea.
mm. Dobra, płyniemy sobie do, do strefy.
Yes, yes. I'm going to the safe zone.
Chłopaki, patrzcie, wszyscy, wszyscy tkwią w jednym miejscu.
But I'm in the water.
Tak, tak.
I don't know how.
Wszyscy tutaj. Tylko ja się przemieszczam i jedynka jeszcze. Reszta <laughs> utknęła, kurde. Spoko.
Anyone of the team, please help us.
Okej. Okay. <laughs> Gotowe. <laughs> Idź do światła. <laughs> Chuj.
What light?
<laughs>
What light, number three?
Okej, jedź do kurde.
Okay.
Dobra, ja jestem.
You're not moving.
Kurde, ja chodzę już.
You're st- you're in the same place, so watch out.
Dobra, ja sobie tutaj będę łaził teraz, tak? Aha. No cóż. Dobra, spoko. E, możemy iść tylko w jednym kierunku, więc trochę lipa będzie. O, już jeden gościu zginął. Nie wiem, jak on to zrobił. Ale mu się udało. Kurde, ja idę na drugą stronę teraz mapy, więc
Mm-hmm. He was playing, I believe.
ktoś tam...
Yes, someone killed him. Number one and number four are playing normally.
A, ktoś zabija graczy. Okej. Dobra, ja spróbuję podskoczyć.
Nic nie działa. Idę w jednym kierunku. Fascynująca gra. Naprawdę rozgrywka zapiera dech w piersiach.
What should I do now?
Okej. Okay. Let's see what we can do. I can move only in one uh, way, so I take back to <laughs> safe zone, but maybe just be fun.
I, I I'm I'm moving. I'm moving. I don't know how.
Okay.
Uh-huh.
Next one, dear.
Just moving around the map. Just uh, let's get out, okay?
Okay, I'm in also. Okay, I I see only darkness and I don't afraid.
Let's get out.
Don't worry. Possibly we can uh, have a fixed place. So don't worry.
We are taking a damage.
No, I have a so happy.
No, you are t- you are taking a damage right now.
Oh, I see. Yes, yes, yes. Shit.
You will die. <laughs> I
No, no, why? I don't have a med. <laughs> I need bandage. <laughs> Okay, it's crap. Uh, I, I can't believe it. It hey, they give us something like this. Uh, all players. I can't understand why. It's so bugged. Okay.
don't know how they make this update. I don't know.
Mm, maybe it hey, make fix.
Uh,
So don't worry. We can play in, in a standard uh, game in Erangel or Troy.
okay, okay. Uh, I'll change it to Erangel.
This is not safe. This is not safe. Okay, I back to I back to safe zone.
Okay.
Right now I can move.
I can't move.
Okay.
Oh, I'm dead. I'm dead now.
Um, maybe. Okay.
I'm just stuck.
Okay, idea.
Okay.